Hejka, dziś przedstawię wam piosenkę, moją pierwszą, którą wymyśliłam, Pierwsza miłość. Więc zaczynamy. Byłam kiedyś sobie na balu, poznałam takiego jednego. Miał na imię Kacper i kochałam go, ale musieliśmy rozstać się. Gdzie jest ta miłość, gdzie ona jest? Czy uciekła gdzieś, czy co? Nikt nie wie tego oprócz nas, ale może ktoś jeszcze wie. Ostatni raz widziałam go na balu, bo wtedy poznaliśmy się. Ale on ciągle gdzieś znikał, ale i tak lubiliśmy się. Gdzie jest ta miłość, gdzie ona jest? Czy uciekła gdzieś, czy co? Nikt nie wie tego oprócz nas, ale może ktoś jeszcze wie. A już chyba wiem, gdzie może być i gdzie ukrywa się. On poszedł do kochanej osoby bliskiej i taki był nasz koniec. Gdzie jest ta miłość? Gdzie ona jest? Czy uciekła gdzieś, czy co? Nikt nie wie tego oprócz nas, ale może wie jeszcze ktoś.